5:55 i 55 sekund dla największych twardzieli dzisiaj, bo dzień dzisiaj wolny od pracy, świąteczny, więc tylko prawdopodobnie część klubowiczów pojawi się o świcie, żeby powiedzieć sobie: hej, to będzie wspaniały dzień. Wspaniały dzień, który można wykorzystać na tyle wspaniałych rzeczy. Dzień dobry o poranku w 2670. wydanie klubu 555, a mamy dzisiaj dzień świąteczny, Dzień Niepodległości Polski, wtorek, 11 dzień listopada 2025 roku. Jest to 315 dzień roku. Przed nami jeszcze 50 dni na to, żeby zakończyć pewne sprawy w roku 2025, zwieńczyć go i przede wszystkim zaplanować, by w 2026 rok wejść z gotowym planem, z podjętymi decyzjami. To takie ważne. Jacek Dopierała prawidłowo wytypował liczbę osób, które się wczoraj zalogowały na naszej stronie, typując 1027 osób. No, nagadałem się i jakoś tak to szybko to przeleciało. Nauczmy się żyć w zgodzie jak bracia, bo inaczej poginiemy jak głupcy. Chyba nigdy bardziej nie było to aktualne i ważne. Niepodległość to nie tylko wolność od zewnętrznych kajdan, ale i od wewnętrznych łańcuchów uprzedzeń. Tak powiedział kiedyś anonimowy uczestnik Powstania Warszawskiego. Bądź życzliwy dla świata, czyli jakie ma być to święto dzisiaj? Pozwól, że na początek zadam Ci kilka pytań.
Jakie słowa wypowiedziane mogły się w przeszłości przyczyniać do podziałów? Myślę, że w mediach jest tego mnóstwo. Co możemy z tym zrobić? Co mogę zrobić, by 11 listopada był dniem spotkania, a nie konfrontacji? Jakie drobne gesty mogłyby się stać Twoją osobistą formą patriotyzmu na co dzień? Niepodległość Polski to nie tylko historia państwa, to historia ludzi. To nasza codzienna gotowość do zrozumienia, rozmowy, wybaczenia. Jeśli w tym roku choć kilka osób dzięki temu świętu wyciągnie do siebie rękę, to może właśnie wtedy będziemy się stawać coraz bardziej wolni. Nie tylko od zaborów, nie tylko od okupantów, ale przede wszystkim od podziałów w sercach. Niech 11 listopada będzie dla nas wszystkich dniem wolności od uprzedzeń. Niech w tym dniu każdy z nas zrobi jeden prosty gest pojednania. Czy to będzie uśmiech, rozmowa, wyciągnięta dłoń. Niech to będzie moment, w którym powiemy sobie: dzisiaj nie pytam, za kim jesteś. Pytam się, co dobrego możemy razem zrobić dla Polski. Co dobrego możemy robić razem, my jako klubowicze. No właśnie, porozmawiajmy dzisiaj o tym, a póki co włączmy sobie intro. Mamy dzisiaj kolejny dzień, dopiero co tu siedziałem. Halo, jak to szybko leci. <laughs>
It's got me feeling like life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like life is good, yeah.
Jak tu się nie uśmiechać w takim dniu? Uśmiechnij się teraz. Ten dzwoneczek niech będzie sygnałem do tego, żeby promiennie się uśmiechnąć i powiedzieć sobie, to będzie wspaniały dzień, bo życie może być takie piękne, a ono właśnie składa się z takich pojedynczych dni, tygodni, miesięcy i lat. Historia na dzisiaj. Dziewczyny wysłały mi dwie piękne historie, może nawet uda mi się obie przeczytać. Każda z nich w jakimś stopniu pokazuje, że solidarność między nami i mądre zrozumienie może zdecydowanie poprawić jakość naszego życia, nie tylko w sensie makro, nie tylko w sensie rodziny, ale w sensie naszej całej polskiej społeczności, prawda?
Monika Król wysłała mi taką historię. Pewnego razu potężny lew drzemał spokojnie pod drzewem w środku lasu. <clears throat> Nagle mała mysz przebiegła po nim niechcący go budząc. Lew obudził się wściekły, złapał mysz w swoje potężne łapy. Jak śmiałaś mnie obudzić, zaryczał groźnie. Zapłacisz za to swoim życiem. Proszę cię, królu, pisnęła przerażona myszka, wybacz mi. Moje życie nic ci nie da, ale jeśli okażesz mi łaskę, kiedyś na pewno się odwdzięczę. Lew roześmiał się na te słowa. Jesteś taka mała i głupia. Jak mogłabyś mi pomóc? Wracaj do swojej norki. I wypuścił ją na wolność. Niedługo później potem lew wpadł w pułapkę zastawioną przez ludzi. Zaplątał się w sieć, z której nie potrafił się uwolnić, chociaż bardzo się starał. Ryczał z wściekłości i rozpaczy. Myszka, tak, ta sama, usłyszała jego ryk, rozpoznała głos lwa i pobiegła mu na ratunek. Poczekaj, królu, uwolnię cię. Zawołała 50 innych myszek, krewnych i znajomych. Wszystkie rzuciły się gryźć liny ostrymi ząbkami. Grzały, aż piszczało. Wkrótce sieć pękła, a lew znów był wolny. Podziękował myszce z całego serca i z dumą wrócił do lasu. Jaki jest morał z tej bajki? No jesteśmy w końcu w tygodniu. Bądź życzliwy dla świata. Nigdy nie lekceważ siły życzliwości. Ani tego, jak wiele mogą zdziałać nawet najmniejsi z nas. Prawda, że piękna ta historia? Dobrze, to mamy jeszcze sporo czasu, żeby <clears throat> zapoznać się z kolejną historią, którą tym razem wysłała Renia Lewandowska. Też o królu, tylko nie o lwie. Pewien król pomyślał sobie kiedyś, że wszystko robiłby prawidłowo, gdyby znał właściwą na to porę. Gdyby zawsze wiedział, z jakimi ludźmi ma przestawać, a z jakimi nie. I gdyby zawsze miał rozeznanie, które z jego dzieł jest najważniejsze. Zwołał wszystkich uczonych mężów swojego kraju, ale udzielili mu oni odpowiedzi, które go nie zadowoliły. Wtedy postanowił spytać o to słynącego z wielkiej mądrości pustelnika. Pustelnik przekopywał właśnie grządki przed swoją chatą i sprawiał wrażenie wyczerpanego. Król wziął zatem łopatę i kopał godzina po godzinie ziemię, zaś pustelnik przez cały czas milczał.
O zmierzchu przyszedł z lasu brodaty mężczyzna z ciężkimi obrażeniami. Pustelnik wraz z królem pielęgnowali go, jak tylko mogli najlepiej. Tak to zastał ich wieczór. Król był w końcu tak zmęczony, że zasnął na progu. O świcie brodaty mężczyzna wyznał mu słabym głosem, że chciał go zabić z powodu wyroku śmierci dla swego brata. Ale teraz, skoro uratował mu on życie, będzie mu służył po kres swoich dni wraz ze swoimi synami. Król wybaczył mu. Obiecał przysłać swojego lekarza i udał się ponownie do pustelnika, aby przedłożyć mu swoje trzy pytania. Już przecież otrzymałeś odpowiedź, odrzekł pustelnik. Gdybyś wczoraj nie przejął mojej pracy, człowiek ten napadłby na ciebie. A zatem kopałeś moje grządki we właściwej porze. Ja byłem najważniejszym człowiekiem, zaś najważniejszym dziełem było wyświadczone mi dobro. Następnie był czas na pielęgnowanie tego zranionego człowieka. To było wtedy rzeczą najważniejszą. Inaczej wykrwawiłby się bez pojednania z tobą. Wówczas to on był dla ciebie najważniejszy. A to, co dla niego zrobiłeś, najważniejszym dziełem. Zapamiętaj więc sobie. Najważniejszym czasem jest zawsze dana chwila. Najważniejszym człowiekiem jest zawsze ten, z którym los nas w danej chwili zetknął. A najważniejszym dziełem jest zawsze czynienie dobra. Tylko to jest życiowym powołaniem człowieka. Czynić dobro. Pamiętasz wczoraj w rozmowie z Jakubem powiedziałem, że gdyby każdy z nas zadbał o to, że człowiek po spotkaniu z tobą poczuje się lepiej, to myślę, że w krótkim czasie zniknęłyby konflikty, a pojawiłby się ten nawyk, o którym mówimy w tym tygodniu. Bądź życzliwy dla świata. Zapytałem na czacie, czy jesteś patriotą? 11% deklaruje, że nie. 7%, że byli, ale już nie są. 15% mówi, chyba nie rozumiem tego pojęcia. 68% ankietowanych mówi, tak, zdecydowanie jestem patriotą. Ja chciałbym nawiązać teraz do tego, czy my naprawdę rozumiemy, o co chodzi z tym wyświechtanym czasem słowem patriotyzm. W czym przejawia się, powinna się przejawić miłość do naszego kraju, do Polski.
Dzisiaj nie musimy ginąć za nasz kraj, ani nie musimy ponosić wielkich ofiar. Współczesny patriotyzm to już nie ten, który miał miejsce w latach 30. czy 40. poprzedniego stulecia, czy nawet jeszcze wcześniej, bo to w 2018 roku Polska odzyskała niepodległość po 123 latach niewoli. Nie było Polski na mapie świata. Dzisiaj jest, tylko czy potrafimy to docenić? Czy cieszysz się z tego, że żyjemy w bogatym, niepodległym kraju, pełnym możliwości? Współczesny patriotyzm to już nie tylko sztandar i hymn. To postawa codziennej odpowiedzialności, życzliwości i naprawdę dojrzałej troski o nasze wspólne dobro. Pierwszym takim przejawem nowoczesnego patriotyzmu będzie szacunek i życzliwość wobec innych naszych rodaków. Najprostsza, zarazem najtrudniejsza forma patriotyzmu. My nie musimy się zgadzać, ale możemy się słuchać, rozumieć i okazywać szacunek, bo Polska zaczyna się w sposobie, w jakim traktujemy siebie nawzajem. Nasza ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek, jeszcze większa odpowiedzialność za słowa. Większa odpowiedzialność za słowa i tutaj mam wrażenie, i to nie mówimy o polityce w naszym klubie 555, ale chcę, żebyś zrozumiał, że to, co często politycy mówią, jest to robione najczęściej po to, żeby cię zmanipulować, żebyś oddał na nich głos. Dlatego też kieruj się zdrowym rozsądkiem, mądrością, a nie tylko i wyłącznie tym, że ktoś podsyca niepokoje, podsyca nienawiść, atakuje innych ludzi, a przede wszystkim dzieli. Powiedział to kiedyś Konfucjusz: dziel i rządź. To właśnie to jest metoda wielu polityków dzisiaj, dzielić nasze społeczeństwo po to, żeby móc rządzić, bo wtedy nie jesteśmy wobec siebie życzliwi. Atakujemy siebie wzajemnie. A to jest najgorsza z możliwych rzeczy, które możemy sobie zrobić. Bądźmy życzliwi dla siebie bez względu na to, jaką wybieramy opcję polityczną. Możemy mieć szacunek do siebie.
Czy trzeba mieć szacunek do tych polityków, którzy dzielą? Ja chyba nie do końca mam. Nie mam szacunku do polityków, którzy dzielą społeczeństwo. Na lepszych, na gorszych, na innych, na zdrajców i używają, szafują tym słowem tak swobodnie, jakby chcieli podsycić wewnętrzny niepokój w nas samych. Patriotyzm to troska o piękno naszego języka, o kulturę, literaturę, muzykę. To sprzeciw wobec wulgaryzacji, byle jakości i taniej sensacji. To wybór naszej polskiej kultury, która łączy pokolenia i buduje tożsamość, zamiast ją rozmywać. W moim odczuciu patriotyzm to uczciwość w codziennych sprawach. Nie kombinujesz na skróty, nie usprawiedliwiasz drobnych oszustw, płacisz podatki. Nie każdy, wielu dzisiaj nie jest szczęśliwych z powodu tego, że mamy wysoki ZUS do płacenia, pomimo tego, że płacimy je różne na różnym poziomie, a możemy korzystać tylko w taki sam sposób. Ale mimo to patriotyzm polega na przestrzeganiu prawa. Bo patriotyzm nie zaczyna się wtedy, gdy robię coś tylko dla siebie. Zaczyna się wtedy, gdy uczciwość staje się normą, a nie wyjątkiem. Bo ojczyzna to nie oni, to my wszyscy. Wolność nie polega na robieniu wszystkiego tego, na co mamy ochotę. To tyle razy już mówiłem o tym w klubie, że to jest anarchia. Wolność to nie robienie tego, na co mamy w danym momencie ochotę. To sztuka wybierania tego, co służy naszemu wspólnemu dobru. Nowoczesny patriota rozumie dzisiaj, że wolność bez odpowiedzialności staje się egoizmem. Co możesz jeszcze zrobić? Możesz posadzić drzewo albo dużo drzew. Bo tego nie robisz tylko dla siebie, robisz to dla naszego kraju, dla jutra. Odpowiedzialność ekologiczna to dziś patriotyzm w najczystszej postaci. Nie zaśmiecanie własnego kraju. Nie wyrzucanie śmieci do lasu, bo te lasy są nasze, wspólne.
Miłość do ojczyzny to także miłość do naszej ziemi, do rzek, lasów i do czystego powietrza. Możesz dzisiaj zrobić mnóstwo dla lokalnych społeczności, możesz kupować polskie produkty, możesz się angażować w organizacje społeczne, stowarzyszenia, stać się członkiem lokalnego klubu 555, bo robimy to dla ogólnego dobra. Patriotyzm gospodarczy nie polega na izolacji od innych, lecz na świadomych wyborach konsumenckich. Jeden z prezydentów Stanów powiedział: nie pytaj, co może kraj zrobić dla ciebie. Zapytaj się, co ty możesz zrobić dla swojego kraju, dla mojego miejsca, dla ziemi. Następnym sposobem na patriotyzm jest wychowanie młodego pokolenia w duchu odpowiedzialności. Miłość do ojczyzny może się wydawać słowem dla młodych wyświechtanym i często tego nie rozumieją. Ale patriotyzm to przekazywanie wartości. Nie przez stosowanie kazań, ale przez przykład. Dzieci uczą się patriotyzmu, gdy widzą dorosłych, którzy się wspierają, a nie kłócą. To troska o przyszłość, która zaczyna się w domu, a nie w polityce. Politycy robią to wszystko na pokaz, bo chcą uzyskać twój głos. I będą robić wszystko, żeby na nich zagłosować, pomimo że często są zupełnie inni niż pokazują siebie w mediach. Nie trzeba być żołnierzem, by służyć Polsce. Wystarczy zaangażować się w inicjatywy społeczne, wolontariat, edukację, wspólnoty lokalne. Działanie, a nie narzekanie, to prawdziwa forma współczesnego patriotyzmu. Otwarty dzisiaj nowoczesny patriota nie boi się Unii Europejskiej, globalizacji, potrafi łączyć lokalne korzenie z otwartym umysłem. Bo Polska i Polacy, my pozostaniemy tacy już zawsze. Polska może być murem, może być mostem, a nie murem. Nie odcinajmy się od innych. Patriotyzm to pamięć. Odpowiedzialność za tych, co byli, ale też za tych, co przyjdą po nas. Wiele osób, wiele ludzi oddało, zapłaciło największą cenę za to, żeby nasza Polska była dzisiaj taka, jaka jest. Największym darem dla naszej ojczyzny jest człowiek, który żyje w prawdzie, miłości, sensie i życzliwości. Bo patriotyzm to postawa codziennego życia. To empatia, etyka, odpowiedzialność.
To odpowiedzialność za nasz kraj, za naszą ojczyznę. Czy czujesz, o co tak naprawdę chodzi? Napisał w komentarzu pięknie Piotrek Drabik. Uprzedzenia, gniew, nietolerancja to te cechy są w nas lub jesteśmy od nich wolni. Takie przywary są jak łańcuchy, którymi spętane są nasz mózg, dusza i emocje. O ileż lepiej żyje się ludziom od nich wolnym. 11 listopada to z jednej strony uczczenie pamięci tych, którzy za naszą wolność i suwerenność Polski oddali to, co najcenniejsze, swoje życie. Z drugiej zaś chwila refleksji, zadumy nad tym, co jest dzisiaj i jakie jutro będziemy współtworzyć. Suwerenność i niepodległość kraju i wolność każdego z nas osobna. Twórzmy piękny, bogaty kraj. Cieszmy się żyjąc w pięknej ojczyźnie. Piotrze, dziękuję Ci za te słowa. Renia Lewandowska napisała pięknie: wolność oznacza odpowiedzialność, a to właśnie jest to, czego większość ludzi się obawia. Wolimy dzielić, narzekać, krytykować, wzajemnie siebie napadać. Nawet w Marszu Niepodległości tworzyć podziały. A tymczasem przecież to każdy z nas, każdy Polak ma prawo wziąć w tym udział. Bez strachu, że ktoś go napadnie, bo ma inne poglądy niż on. Kasia Tanistra napisała: niepodległość to nie tylko historia z podręcznika. To codzienna decyzja, dialog zamiast kłótni, ciekawość zamiast uprzedzeń, szacunek zamiast pogardy. Wierzę, że wolność zaczyna się od środka, od tego, jak traktujemy siebie i innych. O odwagi, by żyć w zgodzie ze sobą, a nie z oczekiwaniami świata tylko. I Ania Listek napisała pięknie. Piękny apel, Fryderyku, jakże ważny temat. Im więcej mamy w sobie życzliwości, otwartości i zrozumienia i ciekawości drugiego człowieka, tym bardziej rośniemy w siłę. Pomyśl nad tym dzisiaj. I możesz zrobić jedną rzecz, i to jest twoje zadanie. Dzisiaj napisz na kartce jedną osobę lub kilka, z którą chciałbyś się pojednać. Może być ktoś z pracy, rodziny, dawny przyjaciel. Następnie zrób jeden krok w tę stronę. Wiadomość, SMS, telefon, uśmiech, symboliczny gest. Niech to będzie twój osobisty wkład w budowanie niepodległej Polski, wolnej od podziałów i niechęci. To jest ten moment teraz, Kiedy możemy powiedzieć jeszcze, że ktoś ma dzisiaj urodziny. Myślę, że więcej urodzin ma, więcej <laughs> osób ma urodziny dzisiaj niż tylko Maria Duda, o której wiem. Dla wszystkich tych, którzy mają urodziny, życzę Ci pięknego, długiego, spełnionego, bogatego życia w niepodległej Polsce, w mądrej, rozwiniętej Europie, która wymaga przebudzenia. Oczywiście. Ale myślę, że to nastąpi. Wierzę w mądrość ludzi. Wierzę w dojrzałość obywateli Starego Kontynentu. Nauczmy się żyć w zgodzie jak bracia, bo inaczej poginiemy jak głupcy. Może dołącz do lokalnego klubu 555. Może stań się liderem lokalnego klubu, ale zróbmy coś. Razem zróbmy coś dla naszej ojczyzny. Nie tylko przy okazji 11 listopada. Bo to, jak będziesz się zachowywać wobec swojego kraju i naszych rodaków, robisz to dla siebie, dla swoich dzieci i wnuków, dla pięknej przyszłości naszego kraju. Co mam teraz włączyć? Lucky Day? A może jednak dla siebie to robię? <laughs> Mam teraz dylemat, bo nie wiem, czy mam puścić piosenkę Dla siebie to robię? Może jednak Lucky Day? Niech to będzie Lucky Day dzisiaj. Niech to będzie piękny, szczęśliwy dzień dla nas, dla Polaków, dla naszej ojczyzny, tak umęczonej przez wieki. Niech to nigdy nie wróci. Koszmar wojny, podziałów społecznych. Róbmy to dla siebie. Dla siebie to robimy, stając się mądrymi i odpowiedzialnymi patriotami. Zerkam jeszcze tylko na naszą ankietę. 68% zdecydowanie deklaruje się być patriotami. Dokładnie tak będzie i taka będzie Polska, jaką sami stworzymy. Do zobaczenia jutro o 5:55. Widzimy się jak zwykle o poranku. Bądź koniecznie na żywo. Do zobaczenia. Cześć, cześć, cześć.
Sip coffee on my couch, what can I do instead? No work, it's only fun, 'cause it's all okay. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day.
It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day.
It's my lucky day.
Oh, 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 oh. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.